Dzień dobry. To AlexMc23, witam Was ponownie, a dzisiaj otwieramy sobie nową serię o poradnikach zaawansowanych. Co w dzisiejszym odcinku? Komendy gamerule, nie aż takie proste, ale też nie aż tak zaawansowane. To co? Zaczynamy. Pierwszą komendą, którą się zdecydowałem dla Was pokazać, jest gamerule keep inventory, komenda decydująca o tym, czy ekwipunek po śmierci zostaje u gracza, czy zostaje po prostu, no, powiedzmy to, wydropnięty z niego. No więc tak, pierwsza część to gamerule keep inventory domyślnie, czyli false. Jak to wygląda? Weźmy sobie podstawowy ekwipunek i teraz spróbujmy zginąć. Jak widzicie, nie mam teraz w swoim ekwipunku nic. Jak na to zaradzić? Po prostu gamerule keep inventory ustawiamy na true. Jak teraz widzicie, umarłem, a przedmiot został w moim ekwipunku. Teraz przechodzimy do następnej komendy. Następną komendą jest gamerule do daylight cycle, czyli komenda odpowiadająca za cykl dnia i nocy w Minecrafcie. Przydatna w szczególności podczas eksperymentów. A teraz zobaczmy jej skutki. Teraz musimy trochę poczekać, aż dzień zniknie i będzie noc. No więc poczekajmy tą chwilę. Jeśli możecie się przyjrzeć, bardzo trudno to widać, ale z mojego punktu jest to widoczne. Piksele słońca się jak gdyby ruszają. To mówi nam, że komenda jest ustawiona na true, a jak weźmiemy gamerule do daylight cycle na false, dzień będzie ciągle trwał i noc analogicznie także.
Teraz ustawiłem czas na północ i północ będzie trwała przez wieczność. Odejdźmy już od tych nocnych mroków i przejdźmy do następnej komendy. Następną komendą jest znowu cykl, lecz nie jest to cykl dnia i nocy, a cykl pogodowy. Czyli jak się nazywa ta komenda? A właściwie jak brzmi jej składnia? Gamerule do weather cycle. Dla wyjaśnienia słowo weather znaczy pogoda po angielsku. A teraz ustawmy sobie tę komendę na true, czyli domyślną wartość. Co teraz będzie się działo? Po prostu ciągle będziemy mieli słońce. Tak jak tutaj widzicie. Gdybyśmy ustawili teraz komendę weather na rain, deszcz trwałby wiecznie. Jeśli byśmy ustawili burzę, analogicznie. Teraz pora na następną komendę. I wreszcie skończmy z tym deszczem. Czym jest następna komenda? To jest gamerule do mob spawn. Komenda odpowiadająca za to, czy moby się spawnują, czy nie. No dobra. Innymi słowy, po prostu zabijmy wszystkie byty. Zabiliśmy. Teraz weźmy na gamerule do mob spawning na false. I tak tu nie zespawnują się nam żadne moby. Nie mówię tu oczywiście o spawnerach, bo one i tak będą działać, ale jak zabiliśmy wszystkie moby, tak nowe się nie pojawią. A przynajmniej nie będzie ich respawnować silnik gry. To co? Teraz przejdźmy odrobinę do fizyki cieczy. Więc teraz, jak widzicie, mamy dwa źródła wody i lawy. Czym się zajmiemy? Fizyką tych dwóch cieczy. Najpierw weźmy lawę. Jak większość wie, jeśli weźmiemy wiadrem lawę, to dzieje się to.
Nie jest tutaj to całkowicie wypełnione, tylko jest tutaj mała część, a jak weźmiemy wodę, wygląda to identycznie. Zatem, czy da się zmienić lawę tak, żeby się zachowywała podobnie jak woda i wodę jak lawa? I tu odpowiedź brzmi tak! No więc sobie spójrzmy teraz. Wypełnimy znowu tą lawę. I teraz bierzemy Game Rule. A, Game Rule, nie Game Mode. Lava Source Conversion na true. Domyślną wartością jest false, jak możecie się domyśleć. I co się teraz dzieje? Bierzemy lawę. I widzieliście to, co się stało na waszych oczach. Lawa się zachowała tak samo jak woda. Tak jak będzie wyglądała woda zachowująca się jak lawa, to bierzemy teraz tak. Game Rule, Water Source Conversion, domyślną wartością jest true. My bierzemy sobie false. I teraz z wodą się to stało, co z lawą domyślnie. Zostawmy już tą wodę i lawę, czy tam ogień i wodę. I teraz przejdźmy sobie znowu do mobków. No dobra. To o co chodzi z tym stadem krów? Już wam wyjaśnię. Jak wiecie, możą się domyślić gracze, krowy wyrzucają łupy. Reguluje to zasada Game Rule Do Mob Loot. Domyślna wartość to true, czy inaczej weźmiemy na false. Krowy nam nic nie wydropią. Efekt? Patrzcie. Krowa nie wydropiła nic. Po co ja mam tutaj command block z przyciskiem? A po to, żeby wam pokazać następną zasadę. Jak wiecie, jeśli wpiszę przykładową komendę, pokazał nam command block set the time to 13 000. Niektórzy chcą jednak, żeby tego nie było widać. Jak to zrobić? Najpierw zmienimy sobie noc na dzień.
I teraz bierzemy gamerule command block output. Do czego to służy? Pokazuje polecenia command blocka na czacie. A właściwie to, co on wykonał. Jeśli weźmiemy to na false, naciskamy przycisk, efekt widać, nic się nie pokazało na czacie. Ta wiadomość się nie pokazała w ogóle, a jak ustawimy znowu na true, to jak możecie się domyśleć, pokaże się znowu to polecenie. I tadam, pokazało się. Przechodzimy do następnej rzeczy. Kolejnymi komendami są wszelkiego rodzaju damage, czyli obrażenia. Na start weźmiemy sobie freeze damage. Oj, przepraszam mi się. Czyli komendę regulującą to, czy dostajemy obrażenia od bloku suchego śniegu. I teraz tak, bierzemy Game Mode Survival. Sprawdzamy, czy Game Rule Freeze Damage jest aktywne. Tak, jest to aktywne na true. Jak widzicie, pobądźmy sobie tutaj trochę dłużej. Może na krawędź wejdźmy. Zejdźmy. O, właśnie dostaliśmy obrażenia. I teraz tak. Game rule freeze damage ustawiamy na false. Wskakujemy. Ramka się nam znowu pojawia. Nawet serca nam się zamroziły, ale... Wow. Ale za to nie dostaliśmy obrażeń w ogóle. Kolejną komendą jest gamerule fall damage. Komenda odpowiadająca za to, czy dostajemy obrażenie od upadku. Znaczy jakieś miejsce strome i teraz jupi. Dostaliśmy obrażenie od upadku. A teraz wejdźmy na szczyt i sprawdźmy.
Czy znowu dostaniemy obrażenia? Komendę ustawiono na false. Skaczemy znowu. Upadliśmy, nie dostaliśmy obrażeń żadnych. To teraz pora sprawdzić kolejne komendy z dodatkiem damage. Kolejną komendą jest gamerule drowning damage. Komenda odpowiadająca za to, czy dostajemy obrażenia od tego, że nie mamy powietrza pod wodą. Weźmy sobie Game Mode Survival i wejdźmy pod wodę. Jak widzicie, mam tutaj pasek powietrza. Poczekajmy, aż się pasek powietrza wyczerpie. A za chwilę. No właśnie, nie mieliśmy tlenu, dostaliśmy obrażenia. Więc teraz czas sprawdzić, czy da się to wyłączyć. Bierzemy tak. Game rule, Drowning damage ustawimy na false. Znowu skoczymy do wody. Czekamy, aż powietrze się wyczerpie. Zostały nam 3 bąble powietrza. 2, 1. I nic. Nadal jakoś żyjemy, nie dostaliśmy obrażeń w ogóle. Tak działa ta komenda. Teraz Game Rule Fire Damage, czyli obrażenie od ognia. Płoniemy i musieliśmy wejść do wody, żeby się ugasić. Jak weźmiemy teraz Game Rule Fire Damage na false, to wchodzimy do ognia. I mimo iż jest animacja, jakbyśmy się palili, nie palimy się w ogóle. Ostatnią komendą z tego zestawienia jest Game Rule Do Fire Tick, czyli komenda odpowiadająca za to, czy ogień, właściwie jak szybko ogień się rozprzestrzenia i gaśnie. Teraz Game Rule Do Fire Tick jest ustawiony na true. Podpaliłem deski. Jak widzicie, deska spłonęła. I teraz kolejne deski płoną. Ugaśmy ten pożar. I teraz ustawmy Game Rule Do Fire Tick na false.
Podpalmy deski. Ogień, jak widzicie, przynajmniej na razie się nie rozprzestrzenił i najprawdopodobniej nie ma zamiaru zgasnąć. Wszystkiego do tego zestawienia. Do zobaczenia w następnym odcinku i zachęcam do subskrybowania kanału i zostawienia dzwoneczka, abyście byli z filmami na bieżąco. Cześć!